Uciekam w nocy, silnik ryczy głośno. Życie to walka, idę prosto. W zakrętach życia gaz do dechy, za mną świat, nie znikam z mej ścieżki. Światła w lusterkach, adrenalina w sercu, każdy ruch precyzyjny jak wirtuoz na koncercie. Węszą za mną jak psy za kością, ale jestem cieniem, znikam w gęstej mgieł gęstości. Droga płonie, asfalt krzyczy, to moja prawda, nie banały w ulicy. Nie zatrzymasz mnie, choć spróbujesz. Uciekam w nocy, w swoim rytmie króluję. Droga płonie, asfalt krzyczy, to moja prawda, nie banały w ulicy. Nie zatrzymasz mnie, choć spróbujesz. Uciekam w nocy, w swoim rytmie króluję. Prędkość to moja religia, benzyna jak krew. Gdy stawka wysoka, ja łamię każdy schemat. Na liczniku ponad setka, serce w półnutach. Nie ma odwrotu, życie w moich butach. Ekipa blisko, bratnia dusza. Przez mroki deszcz to moja gra. Zakrętów tyle, jak w labiryncie. Wjeżdżam na szczyt, nikt mnie nie chwyci w pułapce. Droga płonie, asfalt krzyczy, to moja prawda, a nie banały w ulicy. Nie zatrzymasz mnie, choć spróbujesz. Uciekam w nocy, w swoim rytmie króluję.
Bardzo dziękuję moim operatorom Bartkowi M, pseudonim Inżynier, oraz Krystianowi M, pseudonim Midas, za udział w zorganizowanej grupie filmowej, którą kieruję ja, Damiano T, pseudonim Padrino. Bardzo wam dziękuję, chłopaki.